Coś, co było kiedyś, a nie ma tego dzisiaj, albo jest w niewielkim wymiarze i tego pani brakuje.
Ojej, na pewno wolny czas.
Gumy turbo. Chociaż podobno gdzieś tam są do dostania. Albo te szoki takie. No ale to już nie jest tak popularne jak kiedyś. Nie?
Pisanie listów na przykład.
O, dobre.
Dostęp do wszystkich boisk, o, to jest taki dla mnie na przykład sentyment, bo teraz wszystkie strzeżone osiedla na przykład, a tam można było sobie wejść przez płot się, no co prawda też były płoty, tak, ale takie do przejścia, nie?
Takie z dziurą w płocie były.
Dziurą w płocie, dokładnie.
Nie było tej takiej odpowiedzialności dużej, o tym tęsknię. Teraz muszę ogarniać różne sprawy sama, tak zawsze mama za mnie <laughs> robiła wszystko.
Kurczę, wydaje mi się, że w dzieciństwie tak wszystko było łatwiejsze i prostsze. Takie dziecięce podejście do życia, ma mniej problemów. Tak więcej rzeczy mogło nas uszczęśliwić.
Według mnie ludzie tęsknią za takim czasem, kiedy spędzali go na podwórku w dzieciństwie, kiedy mogli się na spokojnie spotkać ze znajomymi, kiedy tak nie pędzili za karierą. A osobiście to tak właśnie tęsknię za czasem, kiedy mogłam poświęcić się swojemu hobby albo poczytać książkę.
Co to jest kogiel-mogiel?
Z jednej strony na pewno film, z drugiej strony moja babcia tak mówiła na taką, to było chyba jajko zmieszane z cukrem czy z czymś takim.
Deser z jajek i z cukru, pyszny.
W tej chwili pojawia się wehikuł czasu, pani wskakuje, gdzie się pani przenosi. Epoka albo rok.
To jest trudne pytanie, bo studiuję historię.
Na pewno przed 12 rokiem życia, gdzie byłam niesfornym dzieckiem, gdzie nie chciałam czytać książki i bym chciała zmienić to, żebym zaczęła czytać od małego.
Gdzieś tam rekonstruuję wczesne średniowiecze, więc myślę, że Skandynawia od IX do XI wieku.
Nie wiem, chyba nie cofnęłabym się, bo nie wiem.
Nie jest pani sentymentalna?
Nie, nie jestem.
Szalone lata 20.
Gdzie? W Paryżu?
Bo teraz mi się przypomniał film z Leonardo DiCaprio.
Wielki Gatsby.
Dokładnie, tam, w te czasy. Piękne stroje i w ogóle było dużo dżentelmenów i fajnie, i dużo imprez, ja lubię.
Najlepiej to byłoby Ameryka, Baltimore, kiedy jeszcze żył Edgar Allan Poe, żeby czytać jego najnowsze dzieła.
No to już nie takie najnowsze.
No, ale wtedy byłyby najnowsze.
Nie wiem, lata 90. chciałabym w takich żyć.
Stany Zjednoczone i grunge, tak?
No.
Z Kurtem Cobainem na koncertach.
<laughs>
To takie rzeczy z PRL-u, które chciałaby pani przenieść dalej z powrotem do dzisiejszych czasów.
Rzeczy z PRL-u. No tutaj to jest...
Nie mówię o ustroju bynajmniej, chodzi o rzeczy takie użytku codziennego na przykład, albo zachowania społeczne.
Muzyka, gdzieś tam te wszystkie zespoły, które potem się rozpadały, punkowe na przykład, to jest coś, na co no już teraz nie da rady gdzieś tam pójść, odtworzyć tej atmosfery.
Ja niestety nie pamiętam czasów PRL-u, ale zawsze chciałam zobaczyć, jak to jest. Jak to jest stać w długiej kolejce, jak to jest wejść do sklepu i mieć możliwość kupienia, ale
W sensie można było kupić, ale nie było czego kupić, <laughs> że tak powiem. Można było iść do sklepu, ale nie było po co tam iść. Chciałabym po prostu poczuć, zrozumieć na przykład naszych dziadków, no poczuć po prostu ten PRL, posłuchać towarzyszy przemawiających do swego ludu.
Towarzysze, byliśmy o krok od przepaści i zrobiliśmy krok naprzód. Może pani tego posłuchać w internecie.
Ale to już nie jest to samo.